Elemo, z tej strony matiszxcs, witam was w terraformacji Marsa, Terraforming Mars po angielsku, niestety gra nie jest po polsku. Jak mi ciężko było przejść obok tego obojętnie, bo teraz za darmo jest rozdawana na Epiku. Nie wiem, czy akurat wy to widzicie w dzień rozdawania, no w poprzednim tygodniu to nagrywałem, z waszej perspektywy. No i czemu tak się w ogóle zachwycam tą grą i muszę wam pokazać przynajmniej jeden odcineczek z tej gry. Dlatego, że to jest, o, terraformacja Marsa. Widzicie? A ta gra to jest przeniesienie właśnie tej gry planszowej, która jest naprawdę bardzo dobra i polecam dla ludzi, którzy lubią gry ekonomiczne, takie science fiction, ją, żeby sobie kupili i zagrali. Szczególnie, że ona jest w porównaniu do innych gier takich planszowych, bardziej zaawansowanych, to bardzo tania. Ale co ważne, tutaj też macie taki tam, pisze, Preludium można sobie kupić dodatek. To jest jedyny dodatek akurat jaki jest do terraformacji Marsa. I proszę bardzo, o, tutaj też jest Preludium. Możecie dać znać, czy kiedyś chcecie, żebym zrobił odcinek z gry planszowej, tak jak normalnie sobie gram, bo jest tryb dla jednego gracza też w tej grze. No niestety nie ma innych dodatków w tej grze, ale ja mam. Tutaj mamy kolonię, mamy też tutaj dodatek niepokoje. Brakuje mi tylko jednego dodatku, który się nazywa Wenus. Jak kupię ten dodatek, to wtedy nagram odcinek na kanał, jak gram właśnie w tą planszówkę. O. To jest bardzo dobra planszówka, ja się świetnie przy niej bawię, nawet czasami samemu lubię w nią zagrać. Właśnie w ten tryb dla jednego gracza. No, tak naprawdę czym to się różni, co nie? Od grania w grę komputerową, w granie w planszówkę. To jest bardzo podobne, tylko trochę inny aspekt tego. No i co my tutaj robimy? Będziemy sobie grali z botami. No wiadomo, w prawdziwym życiu nie sobie nie ogarniesz ziomeczka. On jednak musi mieć swój czas i tak dalej. On nie będzie botem, co nie? Czyli tak na pstryknie... Sorry. Lewą ręką nie umiem. Na pstryknięcie będziemy mieli gościa, co nie? Który z nami zagra. Ale wersja komputerowa daje nam tę możliwość, tylko że jest trochę okrojona. Wersja ta papierowa jest fajniejsza, bo tam karty są ładnie opisane i tak dalej. A tutaj mamy głównie tylko tą ikonografię. No i mamy po angielsku, a wersja normalna terraformacja, która tu obok mnie leży, jest po polsku. I sobie sprawdzimy, jaki jest feeling, co nie? Czy komputerowo tak samo dobrze oddaje jak papierowo? No ja myślę, że nie, no bo to jednak wiecie, tutaj mamy te kosteczki i tak dalej. A, sorry, właśnie, zapomniałem. Jeszcze mam jeszcze jeden dodatek, Helia i Elysium, tylko on leży w środku, on dodaje dodatkowe plansze do gry. Jakby gra się nudziła na granie na jednym planszy. O.
I co jest główny feeling, to mamy tutaj takie metalowe kostki. Co nie? No i jednak to, jak mamy w ręku i sobie tutaj ładnie to rozkładamy, to trochę to lepiej działa niż w komputerze, co nie? Nie ma tego feelingu, wiecie, rzeczywistości, dotykania. No i jeszcze też mam tu pomniejsze te boosty kartowe. O, tak chyba można nazwać te dodatki. To są paczki, które po prostu dodają tam parę kart i tyle. Ale są też bardzo tanie, bo jest na przykład paczka, która dodaje nam kartę z pingwinami. To jest dosłownie jedna karta i ona tam 2 zł kosztuje. No i tak, my oczywiście włączymy, chcemy sobie na zaawansowanym zagrać. Dodamy sobie, właśnie, to jest pytanie, czy chcemy grać na drafcie? Myślę, że chcemy grać na drafcie. Mam nadzieję, że gracze no wiedzą, co to jest draft, co nie? I weźmiemy sobie 4 medium boty. Oczywiście prędkość gry dałem na maksa, żeby nam nie spowalniały nam rozgrywki te boty. Tutaj w ogóle z tego, co widziałem, to jest coś takiego, że można mieć własne karty. O, no ale my nie mamy preludium, to preludium nie działa. A my teraz sobie zagrajmy. No i mamy do wyboru na początku naszą korporację. No niestety wszystko po angielsku. Możemy wziąć standardową korporację albo jakoś fajną. I chyba weźmiemy to jakoś fajną. Weźmiemy tutaj tą filmową korporację, bo akurat tą technologiczną nie lubię grać. Bo to, że możemy tam budynki budować zgodnie z znakami w dół czy w górę, to tak Lepiej tutaj za karty wydarzeń dostawać dodatkowe 2 złote. Ja w ogóle pamiętam, jak te karty po polsku brzmią. No. Weźmiemy tego. Super. No i draft polega na tym, że każdy, wiecie, losuje kartę, bierzemy sobie jedną, podajemy do innego gracza, bierzemy sobie jedną, podajemy do innego gracza. Kurde, nie wiem, czy to nie będzie trochę wtedy zbyt długa ta rozgrywka. No na start dostajemy 10 karty. Karty oczywiście nie dostajemy jej za darmo, trzeba je kupić. Na start mamy tutaj 30 zł, mamy metal. Jeżeli jakiś ma karta znaczek domku, to wtedy metal to jest 2 zł. Wtedy możemy po prostu metalem zapłacić tą kartę i dorzucić gotówką. Mamy też tytan. Tytan za znaczki takie kosmiczne. Można je płacić, tylko tytan jest warty 3 zł. Mamy też nasiona. Jeżeli zbierzemy 8 nasion, to możemy zasadzić drzewo i drzewo nam podnosi status tlenu. Mamy też prąd, który na koniec rundy zamienia się w ciepło i jak zbierzemy 8 ciepła, to możemy podnieść temperaturę na Marsie. Co nie? Jeszcze tutaj jest ważne, żeby postawić oceany na Marsie. Jeżeli tam na maksa wbijemy oceany, tlen i temperaturę, to gra się kończy, ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa. Tutaj akurat gra jest dosyć ułatwiona, bo no, komputer nam bardziej podpowiada, jak grać. No i bez tych dodatków to też jest trochę łatwiej, co nie? Bardzo żałuję, że nie ma dodatku kolonie, bo to jest chyba mój ulubiony dodatek. Na razie.
On dodaje właśnie możliwość latania na księżyce i z nich sobie sprowadzania zasobów. Kurde, no prawie wszystkie karty weźmiemy, no. Karty są dobre, trzeba brać. Mamy tu naszą planszę, plansza jest fajnie 3D. I tu mamy właśnie po prawej te wszystkie statystyki, które każą nam, co nie, powbijać na maksa, żeby zakończyć grę. Jak tu przekroczymy dany próg, to dostaniemy też bonusy z niego wynikające. Pieniądze, w ogóle skąd się tej grze biorą pieniądze? Oprócz tego, że mamy tutaj te brązowe, to jest produkcja naszych zasobów, a te na dole to ile mamy danych zasobów, to nie? To jeszcze mamy tutaj punkty przy naszym państwie i pieniądze się biorą stąd, że te punkty dodaje się plus produkcja pieniędzy i stąd mamy pieniądze. Mamy jeden znaczek na przykład domku. Nasza korporacja nam daje od razu znaczek domku. Mamy tutaj tak, możemy sobie wykupić tytuł, ale to trzeba spełniać, na przykład mieć te 35 punktów, mieć 3 miasta, 3 drzewa, 8 domków albo 16 kart w ręku. I można tylko 3 tytuły mieć w całej grze. I to nie, że tak, że tylko jedna osoba może mieć 3 tytuły, tylko to się dzieli przez wszystkich graczy, czyli kto pierwszy, ten lepszy. Może być, że jedna osoba zgarnie wszystkie 3, a może być tak, że każdy po kolei zgarnie po tytule, co nie? Bo nas jest piątka. Mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłem. No i wiadomo, no i to dodaje nam 5 punktów zwycięstwa. Mamy też nagrody, czyli na koniec gry kto będzie miał czego najwięcej, tylko też trzeba to uaktywnić, co nie? Wtedy to będzie tak działało. Tutaj akurat gra nam tak ładnie sobie pomaga. No i tutaj jest akurat pierwsze i drugie miejsce i tak samo 3 nagrody. To jest takie ważne, że jak wykupimy nagrody, to nie znaczy, że mamy gwarantowane jakieś miejsce w tym zwycięstwie. Jednak trzeba zawalczyć, więc nagrody zazwyczaj się kupuje, jak jest się już pewnym. No dlatego żółty gracz był pierwszy, on już postawił miasto. Fajnie jest to, że tutaj jak im się więcej osób gra, to naprawdę ta plansza jest zabudowywana. W szczególności, że tutaj gramy z botami. No i ta gra jest o wiele szybsza. Mam takie wrażenie. No ale może tylko, że też ja gram już na dużej ilości dodatków, więc te dodatki dosyć spowalniają grę. Dobra, na start chcemy na pewno uaktywnić sobie wybuchy podziemne. I za 6 złotych... Czekaj, nie. Użyjemy metalu oczywiście, żeby opłacić tę kartę i więc za darmo ją kładziemy. Mówiłem, jeden metal to 2 złote, używamy 3, czyli za darmo używamy karty. A, to jest taki mechanizm w tej grze. Tak samo w normalnej planszówce, że mamy tylko 2 ruchy w danej turze, co nie? I potem jest kolejny gracz, kolejny i znowu my, 2 ruchy i tak dalej. Tylko jeżeli nie chcemy nic robić, to musimy chociaż jeden ruch zrobić, bo zobaczcie, teraz jak zrobiłem jeden ruch, to mam skip, a wcześniej miałem pas, a jak spasuję, to już nic w tej turze więcej nie zrobię. Dlatego warto chociaż zrobić tą jedną rzecz. Mamy też akcje standardowe, że możemy sprzedać coś, kartę, karta wtedy złotówkę nam da, możemy kupić sobie produkcję prądu, od razu jakiś zasób docisnąć. Możemy miasto też wybudować. Zostało nam jeszcze tam 6 złotych. No i my oczywiście jeszcze coś byśmy chcieli. Ja może drugim ruchem, bo teraz mamy A nie, bo to 10 zł jest, żeby sobie podnieść produkcję ciepła. No właśnie. Zastanawiam, czy nie wybudować sobie windy kosmicznej. No nawet gra tutaj przymusza, że wtedy musimy wydać cały nasz metal. Tylko że my nie mamy produkcji metalu. Co nie? Ale bo w windzie kosmicznej będziemy mogli sprzedawać jeden metal za 5 zł. A wiecie, jeden metal jest warty 2 zł, a tak będzie można używać 5, więc jest opłacalne. Plus produkcja tytanu nam wzrośnie. I ja akurat użyję całego metalu, żeby mieć tą produkcję tytanu i zacząć go produkować. Chciałbym zbierać karty kosmiczne. I tu wybudowali miasto. Tu trawa. Tak normalnie ich akcje są pokazywane, no ale ja to wybrałem, żeby to skipowano. No bo co to tam nas obchodzi, co oni robią. No i niestety nic nie możemy zrobić, bo mamy tylko 6 złotych. Możemy wystrzelić teleskop, czy tam satelitę, jak zwał, tak zwał. Ale ona nam da tylko po prostu jeden punkt zwycięstwa, więc na razie trzeba przeoszczędzić hajs, my pasujemy. Czyli więcej już nic nie zrobiliśmy, nie zrobimy w tej grze tak jak inni. Ale widzę, że już wszyscy pasują. Już widać, że tlen już się trochę podniósł. To może każdy... A i na koniec gry miasto, które przylega do lasu, daje jeden punkt za każde przyleganie. Miasto też wiadomo, obok siebie nie można budować, chyba że to jest specjalne miasto. No i mamy draft tutaj tłumaczony. No a i każdy las też na koniec gry da nam po jednym punkcie. I mamy, że jak 6 oceanów będzie, to możemy to zrobić, ale jak będzie temperatura minus 12, to możemy to zrobić. My szybko będziemy ogarniać tą temperaturę. I tu mamy kartę, która da nam 2 złote produkcji, 3 nasiona i da nam jednego zwierzaka. Tylko my nie mamy karty, która zbiera zwierzaki. Więc to jest trochę syf, ale mamy tu bardzo fajną kartę, czyli kopalnia na Io. Io to jest taki dosyć, można powiedzieć, śmierdzący księżyc. No tam ogólnie dużo gazów jest. No i mamy też, on będzie nam punktował za każde karty Jowisza, jakie będziemy mieli, to będzie nam dawał jeden punkt. No i plus daje 2 pieniędzy i 2 produkcji tytanu. No i myślę, że my na pewno weźmiemy sobie tę kartę. No w drafcie możemy tylko wybrać jedną i potem będziemy kupywać z tej ręki, którą pozbieramy. No i teraz mamy atomówkę, tylko ona daje nam minus 2 punkty, ale za to nam da plus 2 hajsu. Mamy też kometę, która podniesie dużo różnych rzeczy, no i możemy dla przeciwnika rozwalić 3 nasiona. Weźmiemy, plus to jest wydarzenie, a jak wiecie, my jesteśmy korporacją, która nam płacą nam za to, żeby robić jakieś wydarzenia, bo jesteśmy filmowcami, my chcemy nakręcać, jak coś wali w tego Marsa. Jak są jakieś robione wielkie eskapady, ale dobre karty nam tu wpadają.
Bo to jest za karty z symbolem ziemi. W ogóle symbole są jakieś takie czasem niewyraźne, bo po prostu tak, taki styl graficzny. My nie mamy kart chyba z symbolem ziemi, możemy sprawdzić, mamy karty 3 z symbolem budynku, 1 z symbolem kosmosu. My za to weźmiemy tutaj sobie przemysłowe mikroby, bo no, dadzą nam to, co nam jest potrzebne, czyli metal i prąd. Juhu. I ostatnia karta, jaka nam wpadła, to sabotaż. Ja niestety nie lubię kart sabotażowych, ale to jest karta eventowa. To my nawet zarobimy na niej. Wszystkie, co sobie wybrałem, to ja bym chciał je mieć, tylko... Dobra, olejemy tą kartę sabotażową, bo jednak bądź co bądź musimy zapłacić za nią 3 złote, potem wydamy złotówkę, żeby ją aktywować i nam zwrócą 2. Czyli 2 jesteśmy na szkodę, więc sobie tylko kupimy te 3 karty. I nasza tura. Mamy 17 złotych, no to jest dosyć niewiele. Niestety. No i tak się zastanawiam, co zrobić, wiecie? I myślę, że zrobimy sobie tą kartę. Bo ona nam da 2 produkcji prądu, a my chcemy produkować prąd, bo potem będziemy go wymieniać na tlen i tytan. Dlatego użyjmy sobie tej karty. Myk. Jest. No i chcemy wybrać sobie bonus z prądu. Bo my tak sobie układamy tę grę. No i już na nas nic, niestety nas na więcej nie stać. Ruchów też żadnych nie zrobimy. Może to był głupi ruch i powinniśmy wybudować tą kartę, żeby zacząć produkować sobie metal, który byśmy zaczęli sprzedawać. No ale mówi się trudno, skipniemy ruch. Jeszcze nie musimy na szczęście pasować, ale chyba będziemy pasować z tego, co widzę. No, nie widzę tego inaczej. Jak inni się zachowują. My niestety, ale robimy pas. Mamy fajne karty w ręku, ale no to zbytnio nic nie zrobi. W ogóle tak patrzę, że już mamy 20 minut, a dopiero druga tura, bo długo też gadałem na samym początku. Nie wiem, czy nie podzielimy ten odcinek na party, wiecie? I przysiądziemy do tej gry na live'ie jakimś. O. Piszcie w komentarzach, czy na live'ie byście chcieli widzieć tę grę. I mamy tutaj dostęp do kopalni, albo do po prostu 2 złota na plus, albo do miasta. To jest ciekawa karta, bo ona da nam 2 hajsu i nie potrzebuje żadnych wymagań, no i prąd nam zabierze, produkcję prądu. Kurde, ale kopalnia też jest bardzo gituwa. Ale weźmiemy sobie miasto, to jest też darmowy punkcik. Możemy zawsze zobaczyć mapę. I tak, chcemy miasto z tego co widzę. No. Bo tu byśmy te miasto zbudowali, wtedy byśmy dostali punkt za ten lasik. I byśmy obu lasy dookoła budowali. Dlatego weźmiemy sobie kartę z lasem, no, z lasem, <laughs> z miastem.
No, tu mamy kart... Kurde, ale to ciężki wybór. Strasznie drogie jest, a ta jest tania. Wiecie co, weźmiemy tą, bo ta jest tania, a nie możemy z ręki zawalić samymi drogimi kartami. Mamy też wybuch wulkanu. I mamy też to. Kurde, to same OP rzeczy. Bo jak nabijemy to na maksa, no to już potem ciepło nam nie będzie dawało punktów. A tak będziemy mogli je wymieniać na punkty. Kurde, no weźmiemy to, to bardziej przyszłościowa karta. No i co tam nam wpadło jako piąte? Insekty. Karty z tym, z znaczkiem liścia dostaniemy produkcję nasion. No nie chcemy. No i weźmiemy te trzy karty. No i znowu czwartej nie bierzemy. <laughs> No ale tak chyba najlepiej będzie. Jak na początku pozbieramy karty, to potem jakoś to ruszymy, co nie? Ten swój silniczek. Już pierwsze oceany. Oceany właśnie można wylewać tylko w tych niebieskich polach. No i ktoś, kurde, mnie tu uprzedził, wybudowali tu miasto. No. Niedobrze. Się zastanawiam, czy nie walnąć tym asteroidą, bo dostaniemy za nią 2 punkty. Dostaniemy punkt za to, że podniosmy temperaturę i za wodę. Dostaniemy też kartę. Już możemy też wziąć tytan. Weźmiemy tytan. Dobra, walniemy asteroidą. Oczywiście używamy tytanu do tego, bo to by było nam za drogie bez tytanu. I wylewamy tytan. I jakiemu graczowi teraz wywalamy? No, można nikogo nawet nie wybrać, ale to... Kto ma najwięcej punktów? Najwięcej punktów miały fioletowi, no to fioletowi stracą te wszystkie nasiona, jakie zebrali. No i my dostaliśmy 2 punkty. I możemy zrobić tą misję, bardzo fajnie. A ta pasywka w ogóle nie wiem, ona nam... Bo ona po prostu powinna działać, bo to jednak gra. To nie jest tak, że musisz sobie przypomnieć, że to ci działa. Więc lecimy pod gazy cieplarniane, oczywiście używamy tych bonusów i tak dalej. I teraz mamy produkcję ciepła. Dzięki temu będziemy produkować swoje własne ciepełko i chcemy je wymieniać. No i tak naprawdę już nic nie mamy, więc pasujemy. Tak już większość ludzi spasowała. Już chyba nawet wszyscy pasują. O, tak. Wszyscy spasowali. Kolejny draft. Możemy mieć kolejne punkty za to, bo za 12 zł po prostu z buta stawiamy ocean. Ale najbardziej fajne, że ta karta jest spunktowana. Możemy też krówki zbierać. No i wzięliśmy tą kartę w końcu, która daje nam Punkty za zbieranie zwierząt? Nie, nie wzięliśmy. No to te krówki to nam niepotrzebne. Możemy zrobić, że tam latają, dopóki tlenu nie podnieśli. Karty kosmiczne są tańsze. My mamy jeszcze dwie karty kosmiczne, trzy. My to mamy. Ale możemy po prostu czystą produkcję pieniędzy sobie zwiększyć. Ale to jest punktowane. Dobra, weźmiemy sobie tutaj te maszyny latające, nie wiem, jak to się nazywa. Plus możemy też wziąć... Kurde, ale ciężki wybór. Produkcję tytanu. Bo weźmiemy produkcję tytanu. To bardziej się opłaca. O, elektrownię. Elektrownię atomową też bym przytulił. I super, co jest naszą czwartą kartą? Uderzenie Deimosem. No, co ja mogę powiedzieć? <laughs> Bierzemy wszystkie. Ale strasznie nam zapychamy tą rękę. Słabo nam idzie punktacjowo, ale nam na pewno powinno dać... Odbijemy się tymi kartami, no. Odbijemy się. Mamy 12 złotych. I teraz tak. Chciałbym te mikroby przemysłowe w końcu uruchomić. Dzięki temu mamy... A nie, bo jeszcze nie wyprodukowaliśmy, ale jak wyprodukujemy, to ja chcę to sprzedać. Już żałuję, że jednak kupiłem tą kartę wybuchów podziemnych, żeby produkować sobie ciepło. Bo jeszcze ani razu nie użyłem nawet tego. <laughs> Nie mamy. Dobra, to skipujemy. No lepiej nie będzie. Dobra, przeskipowane. No nie mamy pieniędzy, no. Passing, passing, no niestety. Chociaż widzę, że wszyscy tutaj mocno spasowali. Chyba każdy tutaj nieźle przyszarżował. Dobra, co my tu mamy? Uuu. Kurde, no pozbierajmy trochę tych tańszych kart. Bo cały czas te drogie kupujemy. Mamy dystrykt pieniężny. Dystrykt pieniężny jest spoko, bo on dużo pieniędzy daje. W tym miejscu... Ale kijowo te miasta tu ustawiamy. A nie, czekaj, to też jest miasto? Bo jest miasto, a nie żadna fabryka, bo też są karty fabryk i tak dalej. Kurde, no szkoda, że nam gra nie tłumaczy, co to jest. Więc weźmiemy ten dystrykt pieniężny. Zaraz go wybudujemy. Dobra, weźmy to. To jest dosyć OP, to by nam tyle punktów by nam nabiło. Okej. Kurde, nie możemy już tak dużo szastać tymi kartami.
Weźmy to chyba tak sobie pozbierajmy i dobra, no i olejmy te dwie karty. Może i byśmy mieli... Jeszcze z tego byśmy tyle punktów wbili. Nie no, to trzeba zostawić. Dobra, rzekę sobie zostawmy. Ej, a my nie mamy przypadkiem za dużo już kart na prąd? Bo tak, ci będą chcieli od nas 4, my mamy już tak 3. Ci nam zabiorą też jednego. Ten nam chce nam dać 3, a ten zabiorą. Nie, no to warto wziąć, to weźmy te 3 karty. Niestety 9 zł znowu poszło. Oczywiście gra jest jawna, więc zawsze możemy zobaczyć, że... Halo? Czy ktoś z was chce podnieść temperaturę? Tylko ja mogę podnieść temperaturę. Dobra. Więc wracamy do mnie. A, minimum 5%. Kurde, źle odczytałem. Myślałem, że te transportowce one do 5%. No to właśnie potrzebuję 5. Dobra, to na pewno zaraz oni już do końca postawią te wszystkie lasy. My wybudujmy ten dystrykt pieniężny. Tylko gdzie on jest teraz? Nie stać nas. Ale czekaj, możemy wziąć i sobie sprzedać. Myk. Super. I czy teraz nas dalej nie... No, już nas stać. Bardzo dobrze. I wybudujemy sobie tu. I teraz powinny mieć 3 punkty za ten dystrykt handlowy. Tylko boję się, że to jest fabryka. Kurde, a nie miasto. Bo są takie miasta, które trzeba wybudować między innymi miastami. Ale tutaj mam takie wrażenie, że to jest fabryka. Czekaj, bo to jest gracza zielonego. Ja mogę to jakoś podejrzeć, gro. Zobaczcie, wchodzę w gracza zielonego. Nie w logi, tylko wrzucone karty. No i jest ta fabryka, tak myślałem. No dobra, ale plus 4 pieniędzy i tak dostałem i tak. Tylko, że mam... Ile mam pieniędzy? 2 złote. Na pewno sobie podniosę temperaturę. Dobra, no i skipujemy, no więcej tej nie mogę zrobić. No i kurde, no i ktoś zabrał bonusa na produkcji ciepła. Myślałem, że jak przeglądałem wszystkim ręce, to nikt nie ma ciepła. A jednak mają. Dobra, no i znowu. Pasujemy. Wszyscy chyba pasują.
Metan z tytanu można sobie sprowadzić. Można wziąć tam dwie karty. Zająć ziemię. Nigdy nie lubiłem tej karty zająć ziemię. Dobra, weźmy tą kartę metan z tytanu, ale nie wiem, czy ją kupimy. Otwarte miasto. Mamy też ekologiczną zonę. No, my nie zbieramy zwierząt, więc to nam nie jest potrzebne. Możemy wybudować tutaj tą fabrykę ciepła. Kurde, i to może by było mocno OP, bo jest tania. A my potrzebujemy tanich kart. Co jest za symbol? Terraformacja gammi... <gasps> Kurde, to jest OP karta. Bo dostaniemy punkcik za każdą kartę Jowisza, jaką mamy, tylko trzeba to rzucić jeszcze. Bierzemy to. I czwartą kartą jest... Kurde, takie dobre karty. No trzeba, no nie... O, nie chcę, ale muszę, no. Najwyżej przegramy, no, to jest gra. I co, i możemy sobie wziąć i sprzedać metal. Weźmy tego Deimosa. I komuś przywalmy tym Deimosem. Dwa nasiona, jedno, cztery, dwa. Może jeszcze to nie pora na przywalenie Deimosem? Czy ktoś ma produkcję w ogóle tytanu? Tak, jedno sama mam produkcję tytanu. Dobra, to będziemy trochę hamami dla botów. Bo użyjemy sobie, że jesteśmy tutaj przedsiębiorcami i dla żółtego zabierzemy produkcję. Nikt inny oprócz niego nie ma, a ja teraz będę miał większą produkcję. Świetnie. No i to są dwa ruchy. Trzeba przerwać turkę. Teraz mocno rozkręcimy produkcję tytanu i zaraz zaczniemy wysyłać rzeczy masowo. O, tu ludzie budują jakieś budynki. Fabrykę ciepła. To tam, jak to się nazywa. Też chcę wybudować. Mamy teraz, produkujemy 5 ciepła, więc bardzo szybko zaczniemy zgarniać punkty za ciepło. Plus wybudujemy sobie te elektrownie na wiatr słoneczny. Da nam na prąd i da nam też trochę tytanu, którego też użyjemy, tego tytanu do budowy. Tak, warto użyć, no. Bo produkcja prądu to też produkcja z tych ciepła. A poza tym prąd niedługo będziemy też wydawać. Mamy 15 kart, chyba mieliśmy 16, więc mogliśmy kupić. No ale nie kupiliśmy, mówi się trudno.
No i co? No ja myślę, że już trzeba pasować, bo nic więcej tu nie zrobimy. Więc pas. No i dobra, no i mamy tu już 37 minut materiału. No, podzielimy to na dwie części, bo podejrzewam, że jeszcze pół godzinki i koniec gry będzie. Więc co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka. Możecie też napisać waszą ulubioną grę planszową, co nie? W komentarzu. Może coś będzie fajnego i też sobie w przyszłości sprawię taką giereczkę, albo inni też skorzystają z waszej opinii, która gra jest fajna. Zachęcam też do zostawienia lajka, subskrypcji i co? Widzimy się w innych materiałach i też czekajcie na część drugą. Ale ja z tej strony matiszxcs, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Elo.